Polityka może łączyć, ale również dobrze może podzielić społeczeństwo. Jak sytuacja na najwyższych szczeblach rządowej władzy wpływa na policzan, zapytaliśmy w ulicznej sondzie. Aktywne dyskusje o polityce są znakiem zdrowego społeczeństwa demokratycznego, gdzie różne opinie i poglądy są słyszane i szanowane. Jednoczą ludzi o podobnych przekonaniach, kształtują opinie, podnoszą świadomość i zaangażowanie, a przy tym skłaniają do analizowania i szukania argumentów. Polityka może łączyć, z drugiej jednak strony różnice w poglądach i ideologii prowadzą do podziałów i konfliktów, szczególnie gdy dochodzi do zmiany władzy i nowego układu sił. O to, kto ma rację w trwającym od grudnia politycznym starciu tytanów, zapytaliśmy Policzan.
To jest straszne, co się dzieje. Tak nie powinno być. Jeżeli ktoś przejmuje władzę, no to powinno to się odbywać naturalnie, prawda? Tak jak do tej pory się odbywało, a nie tak jak teraz się dzieje. No to jest po prostu śmieszne. Ośmieszają nas.
No podobają mi się te zmiany, powiem.
Dlaczego?
No wreszcie robią porządek w rządzie, nie? Że wreszcie może praworządność nastąpi u nas.
Ja jestem chrześcijanką, uważam, że wartości nasze, polskie są bardzo ważne i są naprawdę, no przeszkadzają Unii przede wszystkim, tak? A pan Tusk dzięki ich pieniądzom i ich wsparciu dostał się do rządu.
Człowiek inteligentny wyłuska sobie z tych wszystkich z tych wieści, że się tak wyrażę, bo to nawet na wiadomości nie były, z tych pełnych nienawiści i jadu do drugiego człowieka wartości jakieś, ale wiadomo, no nie każdy ogląda telewizję z dozą, żeby cokolwiek zrozumieć. Czasami przyjmuje tak, jak jest wszystko podane i niestety później zdanie ma, no mówiąc nieciekawe, no przynajmniej ja tak sądzę.
No co, no więźniowie polityczni. No gdyby nie tych dwóch panów, to może pan Lepper byłby żył na przykład. A chociaż nie był moim idolem, ale tak uważam.
Niech to wszystko zmienią.
Dlaczego?
<laughs> Dlatego, że to było oszustwo. No i no co dalej powiedzieć?
Polityka często kojarzy się z konfliktem, kłótniami czy korupcją, co może zniechęcać ludzi do śledzenia bieżących wydarzeń. Może być też postrzegany jako zawiła i trudna do zrozumienia.
Bo nie rozumiem, co oni robią. Nic, dosłownie nic. Jedni mówią tak, inni tak. Prezydent mówi swoje, ci mówią swoje, kto inny tam jeszcze coś mówi. Na razie to kiepsko. Telewizję nam przymknęli, nie? Już nie ma programów tych. Jest pierwszy, no co z tego, to nie ten pierwszy. Info jest, ale nie to info. No i tak, no, Kiepsko, kiepsko.
W Niemczech porządek w mediach jest, pani powiem. W Polsce też będzie porządek.
No bo było wygodniej i było prawda, a teraz to nie wiadomo, co będzie.
No najważniejsze, żeby nie likwidowali tego Instytutu Pamięci Narodowej, te różne, bo to wszyscy chcą rozwalić całą Polskę.
Ja myślę, że teraz może lepiej będzie, jak kiedyś było, nie? Ja tak po swojemu myślę, nie? Że ten rząd nastał, to może trochę coś tam nie coś, będzie lepiej, nie?
Nie zagłębiałam się, ja w ogóle nie oglądałam pierwszego programu. Czy to jest słuszne, czas okaże. Nie mnie politykować, na polityce się nie znam, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że to będzie dobre.
W dobie mass mediów i niekontrolowanego przepływu informacji niektórzy mogą czuć się przytłoczeni i świadomie unikać polityki. To kwestia indywidualnych preferencji, które należy uszanować. Nie każdy interesuje się sportem, motoryzacją czy sztuką. Podobnie jest z polityką.